Mateusz 2005 Studio przedstawia serial Rodzina Hopińskich. Odcinek 63. Rodzina Hopińskich zwiedzają Milanówek. A prośbę do tego odcinka wysłał Bruno Space.
No rodzinko, a teraz idziemy to samochodem i jedziemy do Milanówek. Dobrze.
Dobrze, Janie, już jedziemy do samochodu.
Dobrze, tato. Już jedziemy do samochodu.
Ja też, idziemy to Milanówek.
Mi też idziemy to Milanówek.
Ja również idziemy to Milanówek.
No to ruszajmy. Jedziemy do Milanówka z samochodem. Chodźcie, jest godzina 14, a więc jedziemy.
Później, kiedy cała rodzinka wsiadła do samochodu, o godzinie 14 czasu i dojechali to miasto Milanówku. Kiedy cała rodzinka dotarła do miasta Milanówka.
Dobrze rodzinko, już jesteśmy w Milanówek.
Jakie ulice mieszkanie, Janie?
Ulica Staszica i Królewska 134. A teraz idziemy to Królewska 134 w budynku. Chodźcie.
Dobrze, Janie.
Dobrze, tato.
Dobrze tato, już idziemy.
Dobrze, tato.
Dobrze, tato, już idziemy.
Dobrze, a więc idziemy.
Kiedy rodzina Hopińskich dotarli do Królewska 134 w budynku.
No i jak? Bardzo podoba mi się ten Milanówek Królewska 134 w budynku. Cieszy się.
Tak, Janie, jestem zadowolona.
Ja też jestem zadowolona.
Mi też, jestem zadowolony.
Zgadzam się z Dawidem. Jestem zadowolony.
Ja również jestem zadowolona, tato.
No to się bardzo cieszę. A teraz ja i Anną przygotowaliście na obiad dla wszystkich. Dobrze.
Dobrze, tato.
Koniec odcinka 63. W następnym odcinku rodzina Hopińskich spędzają czas w Grodzisku Mazowieckim przez 2 tygodnie.